Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w nas tutaj z naszej przestrzeni tondance'owej. Jesteśmy obecnie w TONdance Cafe. I co? I na mojej kanapie, na gorących krzesłach <laughs> Danusia z Markiem. Ty nie.
Na kozetce.
<laughs> Instruktorzy, o tak, kozetce, instruktorzy tanga, którzy no już tu prężnie działają w środowisku tanecznym. Jako instruktorzy od trzech, dwóch lat? Od ilu już?
Dwa i pół roku.
Dwa i pół roku. No jakoś tak będzie. Ale wcześniej oczywiście po drugiej stronie bardzo, bardzo długo e, tańczyli, bardzo długo dojrzewali do tej decyzji, także e, bardzo miło mi ich gościć. Marek, Danusia, Danusia, Marek. <laughs> No dobrze, kochani, pierwsze pytanie. Hmm, jak się tango ma w Łodzi? Jak myślicie?
Trudne pytanie, bo tango w Łodzi jest już dosyć długo.
No. Mhm.
Kuba Kania zaczynał tango w Łodzi już właściwie na początku tego wieku. I tango miało swoje mocniejsze okresy, miało swoje okresy słabsze. I na pewno mocnym okresem było te dziesięć lat, kiedy Kuba Kania prowadził tutaj jeden z największych i chyba najlepszy festiwal w Europie tangowy, Tango Salon.
Mhm.
Znaczy Kuba Kania, Gosia Chojnacka, Kasia Maciejczyk i Adrian Lewandowski, ponieważ były cztery osoby, które to organizowały.
Tak.
Słusznie.
Słusznie. <laughs>
I to było rzeczywiście, to był taki wielki, bardzo ożywczy event dla środowiska łódzkiego, zresztą nie tylko łódzkiego, ponieważ zjeżdżali się goście z całego świata, nawet z Argentyny.
Mhm.
No i to raz, że sprawiało, że Łódź była rozpoznawalna na mapie tangowej Europy i świata, no a po drugie to był taki silny impuls do rozwoju dla łódzkich tancerzy, bo jednak przyjeżdżali mistrzowie świata z warsztatami, przyjeżdżali tancerze na bardzo wysokim poziomie, z którymi by się chciało potańczyć, więc była motywacja, żeby się doskonalić i to na pewno było bardzo ważne. No i oczywiście koniec tego festiwalu no też jest wielką stratą dla łódzkiego środowiska i to bez dwóch zdań.
No właśnie, bo nie mamy. Nie mamy już tego festiwalu, prawda?
Tak, już niestety.
E, właśnie, ale wy też tutaj włożyliście takie nowe życie w to tango e, i pamiętam, jak żeśmy się spotkali na pierwszej rozmowie i mówiliście, że po pierwsze chcecie odświeżyć i odmłodzić tutaj to środowisko, a po drugie też mieliście taki swój e, indywidualny pomysł na milongi, milongę Bontonu. Super. Tak, jesteśmy w kawiarni, więc <laughs> dźwięki są też iście kawiarniane.
Tak, rzeczywiście mieliśmy taki pomysł na milongę, która, y, której wyróżnikiem miało być poszanowanie tych tak zwanych kodigos, czyli tego dobrego obyczaju tangowego, który obejmuje zarówno to, w jaki sposób się nawzajem prosimy do tańca, to, w jaki sposób się poruszamy po parkiecie na rondzie.
No właśnie. Mhm.
Coś jeszcze chciałbyś dodać?
Poza tym, poza tym takim wyróżnikiem,
Czyli ten serw-, savoir vivre jest ważny, tak?
Bardzo ważny. I to jest zazwyczaj tak, że jeżeli środowisko jest dość nieliczne, to to tak troszeczkę siada, bo już się tak wszyscy znamy, to trochę tak jak z mieszkaniem z kimś w jednym domu. Tak inaczej się zachowujemy na randce, inaczej się zachowujemy, jak zaczynamy razem mieszkać.
Mhm.
I z tangiem jest podobnie, to znaczy jeżeli jest duże środowisko, to to zazwyczaj jest troszkę bardziej przestrzegane, a jeżeli jest takie środowisko, w którym już wszyscy się znają, to się tak właśnie robi po domowemu, co ma swoje wady. Na przykład tę wadę, że potem człowiek wyrwany z takiego środowiska idzie na dużą imprezę i nie może się odnaleźć.
Mhm.
Bo to są elementy, których też się naprawdę trzeba nauczyć.
Mhm. No właśnie, a ty, Marku, co chciałeś dodać? Bo tu cię kobiety zagadały.
no takim drugim wyróżnikiem, którego też chcieliśmy pilnować, było to, żeby sprowadzać naprawdę najlepszych D J-ów, jakich można w Polsce znaleźć.
Mhm, okej.
I to chyba nam się udaje.
Zdecydowanie tak.
Zdecydowanie tak. No oprócz tego jeszcze pary tangowe, prawda, które, e, właśnie przy okazji też, e, tutaj organizują jakieś warsztaty albo zajęcia, a potem też mm, jest ich występ i to też, e, na pewno jest fajnie postrzegane.
To wyszło troszkę przy okazji, prawdę mówiąc.
Mhm.
Dlatego, że jeżeli już ktoś przyjeżdża do Łodzi spoza miasta, no i jest to osoba zaangażowana w środowisko tangowe, no to szkoda by było nie skorzystać też z jego wiedzy, z jego umiejętności. I to czasem ma postać warsztatów, tak jak było w przypadku Milongi Bonton dwa, gdzie warsztaty dawali Kasia i Pablo, a czasem wykładu, tak jak kiedy przyjechał Santi, który zresztą jest postacią szczególną dla Milongi Bonton, ponieważ to on nas w znacznym stopniu przekonał, że to jakby co się dzieje na Milondze, to jest odpowiedzialność organizatora.
Mhm.
Że to od organizatora zależy to, czy ludzie przestrzegają rondy, czy ludzie przestrzegają K B S O i to organizator jest tą osobą, która jeżeli coś się dzieje nie tak, powinna reagować, żeby tego nie zostawiać tak całkiem jakby temu, żeby się samo działo, tylko że jednak potrzebna jest ta interwencja.
Mhm. Jasne. Teraz, e, macie taki fajny projekt, e, Tango Choreo. Przygotowujecie się do występu, no, na naszych urodzinach, <laughs> które będą w maju. E, powiedzcie coś o tym projekcie.
No jest to na pewno wyzwanie dla nas też, bo robimy coś takiego po raz pierwszy. Nie mamy doświadczenia z choreografią i przez długi czas baliśmy się takiego projektu.
Mhm.
Baliśmy się go nie ze względu na to, że mieliśmy poczucie, że go nie uciągniemy, tylko patrzyliśmy na tango jako na taniec właśnie improwizowany, na taniec socialowy i trochę nam się to gryzło z pomysłem robienia z góry ustalonej choreografii.
Social. Mhm.
Ale tutaj natchnęła nas wizyta nasza w Urugwaju i w Buenos Aires w tym roku, gdzie w Urugwaju spotkaliśmy parę młodych tancerzy, Kamilę i Kelvina.
Mhm.
Mieliśmy okazję zobaczyć ich występ z ich uczniami. Mieliśmy okazję porozmawiać z nimi, z ich uczniami i przekonaliśmy się, że da się coś takiego zrobić w taki sposób, który będzie dla tych uczniów wartościowy.
Mhm.
Że to będzie nie tylko pokaz, ale też jakieś doświadczenie, jakieś przeżycie dla nich.
Mhm.
No i to też pozwala dużo głębiej wejść w muzykę, ponieważ jeżeli przez ileś miesięcy pracujemy nad tym samym utworze, no to już w którymś momencie zaczynamy słyszeć te wszystkie linie melodyczne, już wiemy, do czego tańczymy, więc to też zwiększa taką świadomość.
No właśnie, bo powiedzcie coś o muzyce, tak? E, bo muzyka tangowa jest bardzo różna, e, i jest taka bardziej tradycyjna, e, i taka bardziej już unowocześniona, tak? E, wy, wy preferujecie, wy preferujecie jaki?
I to jest wielki temat.
My jesteśmy tradycjonalistami, bardzo mocnymi tradycjonalistami. Rzeczywiście dla mnie w tej chwili nie ma nic lepszego niż,
Złota era.
niż złota era, te lata czterdzieste, pięćdziesiąte, początek pięćdziesiątych.
Mhm.
Mm. Owszem, lubię też czasami współczesne orkiestry, ale głównie orkiestry współczesne, które starają się grać też bardzo mocno w swoim stylu, nawiązywać do tego, jak się grało kiedyś.
To do tej tradycji.
Tak, to dzięki temu można przynajmniej posłuchać tego na żywo. D'Arienzo już nam dzisiaj nie zagra.
Chyba że Lachuan D'Arienzo.
Chyba że Lachlan D'Arienzo, czyli właśnie taki zespół, który gra dokładnie w stylu jego orkiestry.
Aha. No właśnie, a powiedzcie mi jeszcze taką rzecz, e, bo tango to jest bardzo, e, taniec z takimi dużymi tradycjami, prawda? E, I kiedyś był tańczony tylko przez mężczyzn.
To jest mit trochę.
To jest mit. Okej. E, w tej chwili jak to jest właśnie z tymi rolami, z tym kto, jak, za co i tak dalej? Opowiedzcie coś o tym. <laughs>
W tangu potrzebne są zespoły dwuosobowe, jak to mawia Małgorzata <laughs> Ciećko. E, to znaczy rzeczywiście potrzebna jest jedna osoba, która pełni funkcję lidera i druga, która jest followerem, czyli jedna, która prowadzi i druga, która podąża.
Czyli...
Oczywiście zazwyczaj mężczyzna prowadzi, a kobieta podąża, ale to nie jest wymagane.
Mhm. Tak.
Absolutnie nie. Również na mistrzostwach w Buenos Aires też jest tak, że występują na przykład pary jednopłciowe i nie ma z tym żadnego problemu. I my też bardzo zachęcamy ludzi, którzy zaczynają tańczyć tango, żeby próbowali się w tych rolach zmieniać. Jak my prowadzimy grupę od zera, to przez pierwszy miesiąc nie ma <laughs> wymówek, tylko zmiany ról są obowiązkowe po to, żeby sobie lepiej wyobrazić, co się dzieje po tej drugiej stronie.
Mhm. Mhm.
Bo kontakt w parze w tangu jest podstawą.
Mhm.
A my czasem na milongach też się zamieniamy, ja prowadzę Marka.
Aha.
Jak najbardziej.
<laughs> Jest to ciekawe doświadczenie.
Bardzo fajny i naprawdę warto, warto próbować, warto zmieniać rolę, bo rzeczywiście
Bardzo fajne. To odświeża, odświeża też, e, jakby tutaj myślenie i postrzeganie.
i odświeża, i daje lepsze wyobrażenie tego, co jest po drugiej stronie właśnie. Lepiej, lepiej się prowadzi, kiedy się wie, jak ten sygnał jest odbierany, odczytywany po drugiej stronie i vice versa. Dlatego jak najbardziej warto. Poza tym to też nie jest jakaś taka nowość, bo wspomniałaś o tym, że jest takie wyobrażenie, że kiedyś tańczyli to tylko mężczyźni.
Tak. Mhm.
Owszem, mamy dokumentację, zdjęcia właśnie grupy mężczyzn tańczących razem, a to nie jest tak, że oni tańczyli tylko ze sobą. Oni tańczyli ze
Mhm.
Oni się uczyli ze sobą.
sobą, owszem, też dla zabawy, bo wiadomo, że kiedy była przerwa na budowie, no to na budowie pracowali sami faceci i żeby się jakoś rozerwać na tej budowie, zatańczyli ze sobą. Ale też oni się razem ze sobą uczyli, żeby mhm. potem móc się popisać przed paniami.
Aha.
I w drugą stronę to też działało, że jeżeli w momencie, kiedy tango już zaczynało wchodzić na salony w tych latach dwudziestych, to panienki z dobrych domów nie mogły od razu pójść na imprezę, więc musiały wpierw zatańczyć z siostrą, z koleżanką. Więc to jak najbardziej to tańczenie w ramach jednej płci, a za to tańczenie obu ról jak najbardziej nie jest niczym nowym, zawsze się tak uczyło, zawsze się tak tańczyło.
Mhm. Mhm.
Dla mnie to też było niesamowite doświadczenie, jak zaczęłam tańczyć jako lider z dziewczynami, to do tej pory mi się zdarza, że tańczę z jakąś dziewczyną i sobie myślę, o, tak bym chciała podążać. I to jest zupełnie innego rodzaju inspiracja niż jak patrzymy z zewnątrz, bo tango pod tym względem jest oszukańcze.
Aha.
To znaczy patrzymy i widzimy jedno, a jak tańczymy z tą osobą, to się okazuje, że nasze wyobrażenie było obok rzeczywistości.
Czujemy drugie. Aha.
<laughs> Tak?
<laughs>
Patrząc, możemy widzieć intensywność objęcia i ją sobie jakoś wizualizować, ale jak jesteśmy w środku, to to czujemy i dopiero wtedy to jest ta prawda o tangu. I rzeczywiście tańczenie z innymi dziewczynami bardzo mnie otworzyło na to, jakby jak można podążać, co może być ważne, co można dać temu partnerowi.
Mhm.
No ja mam to szczęście, że zdarza mi się tańczyć z naprawdę dobrymi <laughs> partnerkami, więc, więc wiem, wiem, gdzie idę. <laughs>
No dobrze, słuchajcie, bo ja jeszcze bym chciała do takiego jednego nawiązać tematu, a mianowicie do tego, że, e, szesnastego lutego był Dzień Singla. I, e, wiem, że poznaliście się przez taniec, prawda?
Prawda?
<laughs> Przez tango.
<laughs> Przez tango.
Poznaliście się na parkiecie tanecznym.
Tak.
Zakochaliście się w sobie.
Nie od razu na parkiecie tanecznym, <laughs> ale tak.
Ale tak. Wzięliście ślub i odbyliście swoją podróż życiową.
To była nasza podróż poślubna.
Opowiedzcie. Poślubna i życiowa i w ogóle pewnie wymarzona i, e, no, może do powtórzenia, tak? Ale, ale na pewno zostawiająca miłe wspomnienia i, mm, no i taki pewnie już będziecie mieli zawsze sentyment. Gdzie byliście? Opowiedzcie o tym.
Jak tylko zaczęliśmy się spotykać, to gdzieś tam ten temat podróży do źródeł tanga się pojawił. Ja się wtedy okopałam, że do Buenos Aires to ja nie chcę, bo on jest taki turystyczny. Ja to bym pojechała do Montevideo. Na co świeżo zakochany Marek powiedział, ależ nie ma sprawy, możemy pojechać do Montevideo. I ten temat tak leżał przez długie, długie lata, yy, aż do naszego ślubu, kiedy nasi rodzice z jednej i z drugiej strony <laughs> nas pchnęli, żebyśmy to rzeczywiście zrealizowali. No i poleciliśmy najpierw do Montevideo, a później jednak się przenieśliśmy do Buenos Aires, no bo być tak blisko, no to jest po drugiej stronie bardzo szerokiej, ale jednak rzeki.
Aha.
No to żal by było nie skorzystać.
No i co? I, i powiedzcie, doświadczyliście tam, do-, dotknęliście tego tanga?
Myślę, że tak. Wprawdzie tango już dzisiaj nie jest fenomenem takim specyficznym tylko dla Rio de la Plata.
Mhm.
Tango jest już tańcem międzynarodowym i...
Jest wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO i rzeczywiście mamy poczucie, że to w tej chwili jest takie dobro ogólnoświatowe.
Mhm.
Nasi nauczyciele, to nasi nauczyciele, ci, na których wyrwałam Marka z Warszawy, <laughs> czyli Fabian Peralta i Josefina Bermudez, którzy ściągnęli tutaj przez wspomniany już festiwal tanga, zamieszkali tutaj, no i w którymś momencie partner, z którym chodziłam na kurs, wyjechał i wtedy sprowadziłam Marka. Tak już zostało, no to oni w tej chwili nauczają w Japonii, tak? I to też daje wyobrażenie, i to oni tam są na stałe. To daje wyobrażenie jakby o tym, co się dzieje w sensie światowym z tańcem.
Mhm.
On już jest tańczony naprawdę wszędzie.
Mhm. Wszędzie. Super.
Jak w pandemii mieliśmy zaję- miałyśmy z Josefiną <laughs> zajęcia online, to były dziewczyny z prawie wszystkich kontynentów.
Mhm.
Także dobro światowe.
Niesamowite, prawda? Fajne.
Ale jeśli chodzi o to, jak to inaczej wygląda tam na miejscu, to myślę, że jest jedna podstawowa różnica.
Mhm.
Oni są przede wszystkim od małego najczęściej osłuchani z tą muzyką.
Mhm.
I to widać w ich muzykalności, w tym, jak łatwo im przychodzi jej interpretacja.
Bo to jest podstawa, prawda?
Mhm.
Tak.
My jednak najczęściej zaczynamy słuchać tanga w momencie, kiedy zaczynamy tańczyć, czyli gdzieś tam po dwudziestce, po trzydziestce, czasami po czterdziestce. Oni nawet jeśli do tańca wchodzą później, to od dziecka, od małego są z tym osłuchani i to widać.
Od dziecka są osłuchani z muzyką.
To robi naprawdę dużą różnicę.
Mhm.
Tak, rzeczywiście, jak się jest na milondze, czy to w Montevideo, czy w Buenos Aires, to widać, że ten parkiet naprawdę jest zatopiony w tej muzyce, którą słyszymy. I niestety nie jest to fenomen europejski. No nie. <laughs> W Europie zdarzają się takie milongi, gdzie rzeczywiście ten poziom muzykalności jest wysoki, ale to są pojedyncze miejsca.
Przy czym to znowu nie jest tak, że całe Buenos Aires żyje tangiem, bo Buenos Aires mówi się, że tańczy powiedzmy jeden procent mieszkańców, ale to jest ogromne miasto.
To bardzo mało.
Jeśli miasto ma kilkanaście milionów mieszkańców, to ten jeden procent to jest ponad sto tysięcy ludzi.
Aha. No nie, <laughs> no to, to wtedy dużo.
No i jeszcze turyści do tego.
A do tego dochodzą jeszcze turyści.
Aha.
Bo
Tak.
Mhm.
rzeczywiście turyści też są z calusieńkiego świata, bez wyjątku.
No dobrze, a jakie macie kolejne plany, cele do osiągnięcia? Takie tangowe oczywiście. <laughs>
Występ choreo, żeby się udał. <laughs>
<laughs> Tak, na tą chwilę to jest nasz
Tak, także...
To jest, to jest wasz horyzont, tak?
horyzont.
Tak, to bardzo dużo serca wkładamy w ten projekt i nasi uczniowie też. Także mamy nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze.
No, grupa jest liczna, prawda?
Tak, jest liczna, jest ambitna, także <laughs> wierzymy, że wszystko będzie dobrze, ale ponieważ robimy to pierwszy raz, to rzeczywiście przeżycie jest duże.
Tak, ale też, e, ludzie pytają, kiedy będzie jakiś start tanga, znowuż od zera i kiedy wróci Danusia z Markiem <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Czy macie też, e, to w planach, czy na razie gdzieś tam zawiesiliście to, e, ze względu właśnie na choreo, na twoją szkołę też? <laughs>
Na pewno będziemy przyjeżdżać na warsztaty, czy też zajęcia weekendowe, to się jeszcze zobaczy. Jesteśmy w kontakcie z menadżerką, z Nataszą w tej sprawie. Natomiast to już byśmy chcieli rzeczywiście, jak się skończy choreo, bo to nas bardzo pochłania. My po nocach siedzimy, rozmawiamy. <laughs> A może by tak, a może by tak, a pójść, a zobacz, a może jednak. Więc to rzeczywiście tak, nie, nie chcemy się rozpraszać po prostu.
Mhm.
Natomiast nie chcemy też zrywać więzów z Łodzią, broń Boże. W tej chwili mieszkamy pod Grodziskiem Mazowieckim, ale no jesteśmy, czujemy się częścią środowiska łódzkiego, mamy tutaj swoich uczniów, których też tam chcemy, chcemy utrzymywać z nim kontakt.
Poza. No właśnie, bo jesteście dobrem, e, narodowym, łódzkim dobrem. <laughs> Więc, e, nie chcielibyśmy, żebyście tak, e, zniknęli tutaj z naszego, e, no, tanecznego łódzkiego światka tangowego.
My też byśmy nie chcieli.
Tak całkiem, całkiem na pewno nie znikniemy.
<laughs>
<laughs> No, mam nadzieję, mam nadzieję. No dobrze, e, czy chcielibyście coś jeszcze dodać? Macie jeszcze jakieś...
Marku, co byś chciał dodać?
Wiesz co, tak mówiłaś o tym jeszcze, co chcieliśmy wnieść, kiedy zaczynaliśmy uczyć, tak?
Mhm.
I jeszcze o jednej rzeczy nie wspomnieliśmy. Nie wspomnieliśmy o tym, co nas troszeczkę wkurzało, czego nam brakowało w tym momencie, kiedy my zaczynaliśmy uczyć. To znaczy w tym momencie, kiedy zaczynaliśmy uczyć, było w Łodzi całkiem sporo nauczycieli tanga, całkiem sporo grup i nikt z tych grup nie docierał na milongi.
Tak.
Aha.
Że całe środowisko milongowe tylko się starzało, kisiło, kisiło się we własnym sosie, a nie pojawiały się żadne nowe osoby.
Przychodziło na lekcje. Mhm.
Staraliśmy się to zmienić i chyba się udało. Naszych uczniów się na milongach widuje.
Tak.
Tak.
I to było naprawdę bardzo fajne, bo z jednej strony dostaliśmy od środowiska taką informację zwrotną, jeju, jak to fajnie, że przychodzą nowi, a z drugiej strony to był taki trochę efekt domina, to znaczy jak my zaczęliśmy ich wyciągać na milongi, milongi czy te potańcówki tangowe, żeby oni przychodzili, to w którymś momencie oni siebie też zaczęli nawzajem wyciągać, zapraszać.
Tak.
Tutaj pozdrowienia dla Kuby, który ma szczególne <laughs> zasługi w dziedzinie. I rzeczywiście to poszło taką falą. I mamy nadzieję, że ten efekt już rzeczywiście zostanie utrzymany. No bo po co się uczymy tanga? Po to, żeby w parze interpretować muzykę, no i po to, żeby się socjalizować. No milonga to jest wydarzenie towarzyskie. Mam nie tylko męża mam z tanga, mam też masę przyjaciół tangowych, z którymi nie tylko tańczymy, robimy też masę różnych innych rzeczy.
No właśnie, fajnie, prawda? Kiedy można też te znajomości, przyjaźnie często, tak, e, jakby też w życiu odnaleźć potem, prawda? Że to, że to się przekłada potem, że właśnie można gdzieś tam razem wspólnie wyjechać, iść sobie do kina, nie wiem, spotkać się na kawę, e, i, i to jest naprawdę bardzo fajne.
Mhm.
A tak o tym wspominam, ponieważ dzisiaj też właśnie mamy taki kurs dla singli, co prawda nie tangowy, ale z tańca, e, imprezowego, e, i, i wiesz, to też tak myślę, że to będzie taki, e, Fajny taki bodziec i początek dla, dla singli, żeby no, poznali tutaj środowisko taneczne.
A skoro już mówisz o singlach, to chyba warto skorzystać z okazji i obalić pewien mit, że żeby zacząć tańczyć tango, trzeba mieć partnera. Ten. Ja też przez wiele lat mnie to stopowało, że nie miałam kogoś, kto by się ze mną zapisał na kurs, albo miałam chłopaka, który nie chciał i to mnie strasznie blokowało.
Mhm.
I, i dopiero po latach do mnie dotarło, że to wcale <laughs> tak nie musi być. Ponieważ po pierwsze, na kurs nie muszę się, jako dziewczyna, nie muszę się zapisać z facetem, mogę się zapisać z koleżanką.
Mhm.
I to nie jest żaden problem. Jak się zapisałam na swój pierwszy w życiu kurs, to było już kilkanaście <laughs> lat temu, to też w grupie ma, była para składająca się z dwóch dziewczyn. To już wtedy to było całkiem normalne, ale już nie pamiętam, nie, nie zmieniało się wtedy rolami. Wtedy jedna była prowadząca, druga była podążająca, ale można to też załatwić na tej zasadzie, że się po prostu z koleżanką zamieniamy. Albo z kolegą, no. Też nie ma problemu, tylko częściej jest jednak tak, że to więcej dziewczyn jest chętnych do tańca niż, do, niż chłopaków. Tak w ogóle.
No tak, tak.
Więc, ale to jest jak najbardziej, mówię, do przeskoczenia, bo wtedy można się we dwie zapisać, a potem jeszcze są priwy.
Szkoda. Mhm. Panowie nie wiedzą, co tracą. Naprawdę. Prawda, Marku?
Wiesz co, ale bywają takie dni, kiedy u nas na kursie jest więcej panów.
Mhm.
Więc to nie jest aż taka reguła bez żadnych wyjątków.
Tak.
Tak.
U nas też tak. Mówię u nas, bo też jak prowadzimy inne kursy, to, to też zdarza się, że, że tych panów jest więcej.
Mhm. Mhm.
Natomiast no, często tak jest, że jednak te kobiety bardziej ciągną w stronę tańca, a panowie się troszkę tak opierają. I, no i uważam, że popełniają bardzo duży błąd, bo, <laughs> bo jakby dziewczyny bardzo lubią tańczyć i można tutaj znaleźć miłość.
Ale...
Oczywiście, to jest doskonała okazja, żeby kogoś poznać, zwłaszcza, że to jest takie bezpieczne środowisko, to znaczy możemy się spotkać, chwilę porozmawiać, rozejść, potem na siebie jeszcze wpadniemy, jeżeli będziemy chcieli, a jak nie będziemy chcieli, to nie musimy.
Tak.
Jest dużo okazji właśnie do niezobowiązujących rozmów, do tego, żeby się przytulić.
Ale... Ale wiecie co, troszeczkę się boję, że w tym momencie zaczynamy to przesuwać w tą stronę, że dla panów ten taniec ma być jakoś tylko użytkowy, tylko środkiem do celu, a nie celem sam sobie.
Tak.
A przecież to też nie o to chodzi.
Tak.
Taniec sprawia przyjemność, taniec sprawia frajdę.
Nie, nie, nie.
Tak, w ogóle.
Myślę, że to jest kwestia kulturowa trochę, że u nas w naszej polskiej kulturze troszeczkę przez jakiś czas taniec był postrzegany jako nie do końca męski, ale to się zmienia. To już się na szczęście się zmienia, więc
Mhm. Na szczęście, tak, i to dobrze. Ja uważam, że powinien być w ogóle jako obowiązkowy w szkole podstawowej, e, jako zamiast lekcji W F u po prostu e, też powinno być kilka godzin tańca, e, żeby po prostu dzieciaki miały okazję po prostu doświadczyć i poznać i, i stwierdzić, że naprawdę taniec jest fajny. Nie tylko tango, nie tylko, nie wiem, jakiś tam powiedzmy taniec użytkowy, ale, ale w ogóle po prostu.
No i też to pozwala złapać lepszy kontakt z własnym ciałem, wyrazić się, to bezcenne po prostu.
<laughs> Mówi się, że tango jest trudne.
Jest.
jest.
<laughs>
<laughs> Myślałam, że powiecie, że nie. <laughs> Nie, żartuję, wiem, że jest trudne, bo próbowałam, także...
Jest, jest. Na, naprawdę jest trudne, jest wymagające, w związku z czym też trochę ściąga perfekcjonistów i to jest prawda. Na pewno bardzo trudno jest zacząć tango, jeżeli się ma mało czasu.
Mhm.
I często jest tak, że zaczynamy mając jakiś tam ograniczoną ilość czasu przeznaczoną na tango, a potem ona nas tak zasysa.
<laughs>
Tak ma.
Tak mam.
Tak ma.
Ale jak już się człowiek nauczy, to czerpie z tego ogromną radość, prawda?
<laughs>
Poza tym właśnie w momencie, kiedy zasysa, to się nagle okazuje, że chcemy jeszcze, zaczynamy się interesować rzeczami wokół tanga, nie tylko samym tańcem, ale właśnie językiem, poezją, kulturą.
Kulturą.
Ta, również jeśli chodzi o tango, to tańcami argentyńskimi spoza, spoza Buenos.
No właśnie, bo wy jeszcze, tak, bo wy jeszcze tak troszkę propagujecie taki inny trochę rodzaj tańca, prawda? Też takiego ludowego.
Jak najbardziej ludowego.
Tak, jak najbardziej ludowego.
Powiedzcie, bo ja nie wiem, czy ja to dobrze wypowiem. Chacarera?
Tak jest.
Chociażby. To jest chyba taki najpopularniejszy taniec ludowy w Argentynie, chociaż ich Ministerstwo Kultury od, ma zanotowanych na swojej liście dziedzictwa sto czterdzieści różnych tańców ludowych.
Aha.
Ale
A na pewno chacarera jest najbardziej popularna w Europie zaraz po tangu.
I to jest bardzo proste w ogóle.
tak, to jest taniec z jednej strony ściśle choreograficzny, ale znowu zostawiający pole na interpretację w tym, jak tą choreografię interpretujesz. I to jest coś, czego, tak jak wspominałaś, właśnie dzieci w Argentynie się uczą na W F-ie.
No właśnie. I to jest fajne.
Tak. I tutaj rzeczywiście ja jestem takim...
I często w ramach animacji jakiejś, prawda? Czy tam na zakończenie milongi wprowadzacie taki element właśnie trochę takiej zabawy.
Tak, na zakończenie. Tak.
Jak najbardziej, bo to jest bardzo przyjemny, żywiołowy taniec, a jednocześnie krok podstawowy jest bardzo łatwy do nauczenia.
No i to rzeczywiście tango sprawiło, że tak nasze zainteresowania zaczęły się bardzo rozszerzać na inne dziedziny. Ja w tej chwili na przykład uczę się filetes porteños, czyli takich, takiego malarstwa charakterystycznego dla Buenos Aires. Bo jak byliśmy w, w podróży poślubnej, no to mieliśmy okazję się z tym zetknąć. Szalenie mi się to spodobało wizualnie, no i zapisałam się na kurs do Gustavo Ferrer, Ferrer, Ferrari, <laughs> przepraszam. No i właśnie uczę się tańczyć tango pędzelkiem, jak to oni mówią.
Uczy. No właśnie.
Ja z kolei się zaopatrzyłem w bombo, czyli taki bęben do folkloru i próbuję znaleźć czas, żeby poćwiczyć, na razie bezskutecznie.
<laughs> Ale no właśnie, tango się jakby wkrada w, w inne też tutaj wasze no, zainteresowania i w inną jakby też dziedzinę.
No i popycha nas dalej.
No tak.
Zdaliśmy sobie sprawę z tego, że jak już umiemy troszkę tanga, umiemy troszkę argentyńskich ludowych, to trzeba jednak też się zainteresować polskimi ludowymi. <laughs> Także to rzeczywiście tak idzie coraz szerzej.
No dobrze, musimy chyba kończyć powoli. Tak przybliżam się do mikrofonu. <laughs> E, tak, bo z góry zeszli e, kursanci z zajęć tanecznych, więc tutaj się zaczyna troszkę robić większy harmider.
Tak, bo coraz mniej nas chyba słychać.
Ale było mi strasznie miło i mam nadzieję, że troszkę, e, no tak, ja nie wiem, sprzedaliśmy trochę takiej historii tangowej. Mało, bo mało, bo to tak się nie da, bo to można, wiecie, bardzo długo o tym rozmawiać. Zresztą był chyba nawet taki pomysł, że jak wróciliście z tej podróży, żeby tutaj coś popowiadać, pokazać zdjęcia.
Wrócimy jeszcze do tego pomysłu.
Wrócicie, wrócicie.
Obiecujemy.
Dobra.
Cały czas nosimy go na sercu, tylko ta przeprowadzka troszkę nam zawirowała życiem i nie możemy się odnaleźć w rzeczywistości czasoprzestrzennej. A jak już się odnajdziemy, to się zajmujemy <laughs> choreo, także, także to jeszcze cały czas odkładamy, ale nie odwieszamy na kołku.
No właśnie, bo to na pewno będzie bardzo ciekawe, inspirujące spotkanie. No bo myślę, że przywieźliście bardzo fajnych i zdjęć, i smaczków i tak dalej. I na pewno znajdą się osoby chętne o tym posłuchać i może zainspirować też, żeby wyjechać i tego doświadczyć na własnej skórze.
Tak, wiele osób pyta, także na pewno nie odpuścimy tego tematu i spotkamy się przy stoliczku tangowym, pokażemy zdjęcia i wszystko wokół TONdance.
Opowiemy trochę.
<laughs>
Tak jest.
No dobrze. To co?
Dziękujemy za zaproszenie.
Dziękujemy bardzo. Ja również dziękuję tutaj za, za to spotkanie miłe i właśnie takie no, troszkę w tej kulturze tangowej.
<laughs>
To co?
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję. I słuchajcie, zapraszamy w maju na pokaz tutaj właśnie grupy Choreo.
Dziękujemy.
Trzymajcie za nich kciuki, bo to no, pierwszy taki w ogóle projekt, więc na pewno będzie ciekawie.
Tak, jedenastego maja.
Tak. Wypatrujcie, wypatrujcie, szczeg- wypatrujcie szczegółów, gdzie, co i jak i, i co, i będziemy działać.
Trzymajcie kciuki, przyjdźcie. <laughs>
Także co, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.